Powiem.
Ja już
No, ja też wbijam.
Ja dopiero 60%.
wchodzić do jakiejś drużyny?
Ej, a to jest nieprzemyślane, czerwi może mieć nasze IP internetu.
Dobra.
O nie.
Ja mu dam pasy do stresery i będzie każdego wycinał.
Gdzie dołączyć? Po CT czy po Terror?
Gdzie chcesz?
No to idziemy po Terror.
Znaczy najlepiej chyba poczekać, żeby powiedzieć.
O kurde!
Najlepiej, żeby każdy powiedział, bo to już jest w tym, wiesz, menu.
Ale faza!
Dobra, zapoznajcie się trochę, jak to działa.
Ale faza!
Co rundę będziecie mieli
Ale... A, dobra!
A odwrócony Mirage.
nowe
Aha.
Czerwi!
supermoce.
Ty kiedyś serwer, a ja do ciebie wbiłem normalnie.
Ale ty, bo jest 5 na 2.
Nie, sorry.
O, na 3, dobra. Ej, to coś mi tu się nie zgadza. To się jeszcze nie wbił?
Miałem w ogóle 70%, ja nie wiem jeszcze.
A, dobra, dobra.
Miałem 70% i mi do 50 zostało.
Essa.
Ale kozak, to jest ten Mirage obrócony.
To jest ogólnie mapa odwrócony Mirage.
Dobery.
Ja zrobiłem z moim programistą 32 supermoce. To jest naprawdę bardzo dużo. Plus jeszcze jedna chyba dzisiaj doszła, czyli że medyk jeszcze doszedł, supermoc. Gdzie macie 4 medkity, to będzie już 33 supermoce. Chodźcie wszyscy na środek mapy.
O, dobra.
Hej, siemanko, z tej strony Czerwi. Dzisiaj sobie zagramy supermoce z widzami na odwróconym Mirage'u. A więc tak, jest ze mną Patty, Leman, Modziu, Frozen, kogo tu mamy? Jedri,
Subchill.
Masna, tak? Masna? 19. Bąbelek, Dersal i Lukas. Okej, wszyscy się odezwijcie teraz na raz. <laughs>
Siema.
Siemanko.
Siemanko.
Siema.
Dobra, super. No to co, startujemy. Ogólnie gramy do 16, to jest taki jakby turniejowy z widzami i ogień. Startujemy. No to powodzenia. Możecie mówić na początku, jakie macie supermoce. Ogólnie jaki robimy próg odcinka, łapek.
Ja daję 3000.
50 koła.
50 koła, 3000, nie no.
O kurde, a taka.
Aż tyle to nie, ale dajmy może tak mniej.
100.
300.
1500.
300 łapek w górę.
350.
305, o super, 350 łapek w górę i wlatuje nowy tryb z widzami, jak będziecie chcieli.
Nie. 320.
Dobra. Ja mam tanka w ogóle, jestem czołgiem. O kurczę. To będzie mega trudne.
No, ciężko.
On chyba też ma tanka też. Czy nie? Czy on ma tanka, czy mi się wydaje? Tak, on ma tanka.
<laughs> Dwa tanki się spotkały. Dobra, jest. 1-0. Ciekawe, co teraz wylosuję. Ogólnie są 32 albo 33 supermoce. Będą na bieżąco jeszcze dodawane, jeżeli będziecie chcieli na innych mapkach na przykład supermoce. Ogólnie jak wam się podoba wam te supermoce, widzowie?
Fajne są. Ja na przykład mam teraz.
Bardzo fajne. Myślę, że to, że jest 32 to serio dużo, bo jak oglądałem wcześniej, to było bardzo mało, a teraz fajnie można wybrać.
A ja miałem jeszcze przechodzenie.
Czerwi na cheatach leci.
Ja tak serio to wallhacka miałem.
Ogólnie.
A ja miałem dwa razy szybciej siebie.
Ogólnie to nożownika miałem.
A, że jakbyś po prostu na hita z noża zabijasz wtedy, tak?
Tak.
A ktoś miał niewidzialność na przykład? Ło, ale skacze, ty.
Ja też mam, ja mam drugi raz jumpera.
Ja mam grawitację, więc... Jumper chyba to też jeszcze inna jakaś supermoc.
A, 10 dodatkowych skoków.
A ja mam zmniejszoną grawitację po prostu.
A mogę mówić info?
Nie.
A.
Znaczy jak się padnie, to chyba, nie wiem. Widać przeciwnika? O kurczę.
No, wiem.
A kameleon co robi?
Że masz
Wygląda tak samo jak przeciwna drużyna, czyli mam
A, okej. Czyli taki jakby agent.
Dobra, lecimy na grubo, został. Ale.
O, ale żem wyrwał od Lemana. <laughs>
Nieskończona amunicja była grana.
No właśnie widzę, że tak wyrwałem.
Kurde, Dwóch raz.
Tak dosyć mocno.
Gdzie ta bomba jest?
Ja plantuję.
Szkoda, że szybkostrzelność nie działa do podłożenia paki. Że szybciej się podkłada wtedy pakę. Sam na dwóch.
Nie, bo zabraknie czasu.
Ale jakoś trudniej się strzela.
Nawet go paka nie zabija, bo tanka miał. <laughs>
Ja schizę mam grając tą odwróconą mapę.
A to jest fajne, że dopiero wylosuje, jak się zrobi start rundy, bo na przykład nie wiecie, czy będziecie mieć szybkostrzelność, to na przykład wiecie, tak to by się Negewa kupiło, nie? A tak to nie wiecie, co wam wyleci i to jest takie fajne. Że nie przewidzisz po prostu tej supermocy.
Ubelik jak mnie zraszował.
No stary, mam super, znaczy no.
Ale mam super moc teraz. O kurczę.
Tylko przydałoby się teraz być obok kogoś.
A ja tam staty dobre.
Ja mam chyba tą samą, wiesz?
Tak, jest. <laughs> To samo miałeś?
No.
Modziu.
To samo miałem.
A.
Najlepsza, no i co, no to do zera ich.
Dobra, trzeba trochę comeback zrobić, nie?
Trzeba, trzeba.
Ej, ale gramy tylko na bombsite A, czy możemy też B chodzić?
Dobra, panowie.
Na dwa chyba.
Na dwa. Na dwa.
Dobra, włączamy
To idziemy jak coś na A teraz.
Dobra, to już zbyt obvious chodź.
A serio idziemy na A.
B.
Nie no jak, to przecież idziemy A. Kurczę.
Pałac w tanku.
Ogólnie widzowie, jeżeli będziecie chcieli zagrać tak jak ci widzowie na takich super trybach, zapraszam na Discorda, macie link w opisie, wbijajcie, zostawcie teraz łapeczkę jeszcze w górę pod odcinkiem, żeby wbić właśnie ten upragniony próg 350 łapek w górę, żeby był, aby kolejny po prostu zagrać tryb z supermocami, na przykład na innej mapce. Ja jeszcze niewidzialności nie miałem. A ktoś z was miał niewidzialność?
Ja.
Ja też właśnie, nie?
No to fajne jest, jak na przykład jesteś 100% niewidzialny. O kurde. <laughs> Jest. Ale ile ty mi HP zadałaś? Bo ty szybko strzelność miałeś, nie, Patty? Dobra. O, chyba tanka mam. Gdzie jestem? Nieważne. Pod B jestem.
No, powiedziałbyś.
Teraz będę plantował.
Mówisz?
Mhm. O kurde. <laughs>
Aj.
Ile ty masz HP? Tank, no nie.
1000 HP miałem.
Boga trzeba.
A ty co miałeś?
Też tanka.
O!
Tylko miał mniej HP, habity był.
Okej, okej. Dobra, co teraz wylosuję? O, już widzę co.
Jeszcze nie wiem. Kameleon.
Kameleon.
O, minus 3% otrzymywanych obrażeń.
Już mam pomysł nawet, co zrobię. Będzie pokczam.
Kurde.
To ja, nie do mnie.
A ciężko jest zabić z tego. Ajajaj.
Ja miałem kameleona i Patty zaczęła do mnie strzelać.
O kurde, a...
Oż ty!
O.
O chłopie!
Ale dobrą rangę mam. Dobra ranga.
Ja też.
Coraz lepiej się to zaczyna. Jestem szybszy niż Speedy Gonzales.
<laughs> O kurde.
Ej, co jest? Miałem 1000 HP, a teraz mam 95.
No traf mnie. O kurde, trafił.
Oj, co teraz?
Oby coś mi fajnego wylosowało do tej broni. Proszę.
Ani razu nie byłem na B, czyli to musi być...
Ale PogJump.
O kurcze.
To jest coś...
Co mi wylosowało?
Mam grawitację.
Idealna broń chyba do tej supermocy.
Chyba mamy tą samą, wiesz?
Jestem ciekawy, jak to będzie działać.
Chyba tą samą mamy. Ten.
Bardzo możliwe, a jeszcze mam super broń do
Supermoc.
Proszę na B,
tego. Która zrobi pogrom.
niespodziewanie, co?
Frozen szybki jest.
Ja mam grawitację i nie...
Czekaj. On chyba speedo ma, nie? Nie, dobra.
Ej, no co jest?
<laughs> Za włóką po midzie. Czyżby comeback?
Oczywiście, mówiłem, że monitor włączam.
Ta supermoc mi się tak słabo przyda. Ale może.
Kur...
Tanka ma chyba.
<laughs> Nice.
To nie. W ogóle ma... Ten, chcecie kogoś pozdrowić może? Na odcinku.
Ja mogę pozdrowić Patty z TS-a.
Okej. A którą Patty?
A tą Patty, co na Discordzie to
Nie, <laughs> dzięki.
A, dobra, okej.
Ja ciebie też pozdrawiam.
Są dwie. <laughs>
No właśnie widziałem. To pozdrawiam dwie, żeby nie było.
O. To ładnie.
Boomer, czerwi, boomer.
A myślałem, że ten, nie zabijecie już w końcu. A jednak.
Kamienną skórę miałem.
A co daje kamienna skóra?
75% co trafisz, to nie, chyba nie wchodzi.
Wow.
No, minus 70% do obrażeń.
Dobre. Fajnie jakby było takie coś na turniejowych, takich normalnych. <laughs>
A, dobra, już wiem jak to działa, mam wallhacka.
Nie.
O, ktoś
O kurde, ten co wjechał.
Co to było?
<laughs> To czerwi!
Pół bombsite'u rozwalił.
Ale wariat.
<laughs>
Ale wleciał.
Co ja robię, jak ja drewno?
Kurna. Co? O nie! Loa miał, kurde.
Co miałeś?
No i mamy połowę, widzowie. Połowę mamy, 5 do 10. Która drużyna wygra?
Dobra, mapa Tero.
Właśnie.
Kurde, i tak 6 killi na Silvera to i tak coś.
Odwrócony Mirage to jest pewnie mapa Terry, to dlatego tak. <laughs>
Oczywiście, że tak.
O kurde, ale żeśmy z Rambo. Ej, no jak mi killa wziął. A nie, to jest mój, dobra.
Dobra, ktoś ma tanka chyba.
To mnie zabił, miałem 1000 HP i na hita mnie zabił chłop, co jest?
No ja miałem tego. Że zabicie.
Ładnie.
Od razu.
Pistoletówka wygrana, to już cały mecz wygrany. <laughs>
Najważniejsza.
Nie no, po prostu Glocki są useless.
Szybkość 2, P90 i można.
Typowy Iza. O, dobra, to jest ta
Ogólnie chcecie więcej takich odcinków, widzowie? Bo to jest pierwszy taki odcinek w ogóle.
No i git.
Podoba wam się coś takiego, nie?
Tak.
Nie.
Fajne to takie odcinki.
Nie? Dlaczego nie? <laughs> Proszę się odezwać.
Ciekawe, czy ktoś w pałacach siedzi.
Ciekawe.
<laughs> Na pewno.
No zobacz, się dowiesz.
Niestety.
To ja będę dżungli zabić.
W dżungli siedzi.
Jak debil latam po tej
To jest B, nie?
Nie.
Nie.
To jest A.
Na C.
Jezu.
Mociu.
No i ładnie.
Głupio wyszło.
Dajcie ze...
Ani raz jeszcze tam.
No teraz to ja mogę latać.
No to
Gdzie by tu wskoczyć?
O kur...
Aj.
Ej, właśnie! Bo jak macie, amunicja się nie kończy, to grajcie CZ.
No ale właśnie o to chodzi, że nie wiesz, jaką będziesz miał supermoc, więc nie wiesz, czy
No i pięknie.
No.
teraz kupić tą CZ, czy nie. Właśnie o to chodzi w tym trybie, że to jest fajne. Że nie przewidzisz, jaką będziesz miał supermoc, zanim kupisz broń. Czy kupujesz teraz broń i dopiero teraz się dowiadujesz, jaką masz, wiesz.
Później to i tak możesz kupić.
O, drugi raz pod rząd.
Chodzi z tym.
Ja mam to samo, drugi raz.
Nie wiem, ten wallhack nie działa.
Jak wyskoczy ten tryb, to i tak możesz kupić.
Działa, ale to...
Więc.
A, okej. No to jednak PogChamp.
Czerwi.
Tak jestem głupi.
Ale jest takie trochę opóźnienie, że jak zabijesz, to dopiero później ci to pokazuję.
A ten wallhack nie działa, w ogóle mi nikogo nie...
PogChamp, widzowie.
Czerwi nożownik.
Konek, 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 konek.
No nie!
PogChamp.
<clears throat> O nie! Co?
No już nie wyszło.
Patty aimbota odpaliła. <laughs> Ten jak... Ej, pokaż bąbelek go jeszcze raz z konekta. Wy też go widzicie, jak tak leży? W konekcie? Nie no, beka.
Sorry. Nie chciałem jakoś tak się odzywać, bo ja słyszałem ją tam cały czas.
Ten jak w ogóle leży rozwalony.
Ale no, no i znowu
O, to już wiem, gdzie z tym iść.
Nie no, ani razu tanka nie miałem.
Oj.
Ja też nie miałem chyba tanka, pamiętam.
Ej, wallhack na syga. Trochę, ale... Bo widzę tu z Negevem.
Aha.
Nie no, daję ten. Ja cię, co ja zrobiłem? 3 kile. A jedno był tobie taki myski.
Nie no, pięciu na... Nie ugrają tego na pewno. Chyba że tanka ktoś ma z nich.
Ktoś na forcie.
Nie no, to jest 100%.
Dobra.
Dajcie mi to, dajcie.
Ten ostatni się boję, że wygra to.
Ja to chcę.
O nie, o nie, o nie. Nice.
Nie no, bez szans.
<laughs> I cyk.
Czerwi snajper.
O nie. Ostatnia runda. Zobaczymy, czy antyterroryści wygrają, czy terroryści wygrają ten mecz, ale...
No.
Nie no, ustawiony. To super moc ustawiony.
Nie, no musimy tutaj ewidentnie jeszcze nadrobić.
Ej, ale mam branie wroga. O kur...
Dobra.
Wygrajmy na kogo?
Oj, nie wierzę.
Taką mam super moc, że raczej chyba to już wygramy, chociaż nigdy nie wiadomo.
Ej, ale to nie wykorzystałem, bo mam przebranie wroga i...
Ty tak strzelasz, Dersel?
Tak.
<laughs> Ja cię. Dobra. Ostatni został.
Apsy chyba.
Ale grenade.
Tak, tak, tak. Widziałem go. No i ładnie, widzowie.
GG.
Ale dziękuję.
GG.
No.
Jestem ostatni, jest pokczam.
I po meczyku. Więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Strzelcie jeszcze raz subskrypcję, łapeczkę w górę. No i co? 350 łapek i robimy kolejny taki super moce z widzami, tylko na innej mapce. No, trzymajcie się i tyle.
Siema.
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 Yo!
Ma.